Społeczeństwo nigdy nie powie tego głośno, nie politycy, nie nauczyciele, nie sąsiedzi, ale w głębi duszy nie boją się ani armii, ani rządów, ani korporacji. Największy lęk budzi w nich człowiek, którego nie można posiąść. Wolny mężczyzna. Przyzwyczajono nas do przekonania, że samotność to słabość. Że mężczyzna bez żony i dzieci jest godny współczucia lub pogardy. Ale to tylko maska. W rzeczywistości to nie współczucie, to strach, bo samotny mężczyzna, nieobciążony długami, obowiązkami i cudzymi wymaganiami, staje się nieprzewidywalny. A to właśnie nieprzewidywalność najbardziej przeraża system. Od wieków istnieli tacy ludzie. Sokrates, skazany za to, że odmawiał bycia posłusznym. Diogenes, który drwił z władców i spał w beczce. Tesla, który nigdy się nie ożenił i żył tylko dla swoich idei. Ich wina polegała na tym, że należeli tylko do siebie. Dlatego każda kultura tworzy stereotypy i bajki, by zdyskredytować samotnego mężczyznę. W filmach jest ukazywany jako nieudacznik, dziwak albo zagrożenie. W języku codziennym nazywa się go niedojrzałym, egoistycznym czy aspołecznym. Ale to tylko broń, narzędzie, by zawstydzić i zmusić do powrotu do stada. Nietzsche pisał o moralności stada, o tym, że większość ludzi nie szuka prawdy ani wolności, ale bezpieczeństwa i przewidywalności. Dlatego wszelkie instytucje, małżeństwo, religia, długi, polityka, działają jak łańcuchy. Wiążą mężczyznę tak, by nie miał siły się sprzeciwić. Ale gdy ktoś odmawia, staje się dowodem, że wolność jest możliwa. A ten dowód podważa całą konstrukcję społeczną. Wolny mężczyzna jest groźny nie dlatego, że krzywdzi innych, ale dlatego, że pokazuje innym ich zniewolenie. Stado gardzi wilkiem nie dlatego, że jest zły, ale dlatego, że jest wolny. I właśnie dlatego tak często słyszysz pytania. Kiedy się ustatkujesz? Kiedy znajdziesz żonę? Kiedy założysz rodzinę? One nie mają chronić ciebie, ale system, który nie znosi niezależności. Historia pokazuje, że wielkość rodzi się w samotności. Wielcy filozofowie, naukowcy i wynalazcy często żyli poza normami, rezygnując z tego, co społeczeństwo nazywa dojrzałością. Nie byli słabi, byli wolni. A wolność zawsze budzi gniew tych, którzy dobrowolnie założyli sobie kajdany. Dlatego samotność nie jest chorobą ani brakiem. Jest siłą. To przestrzeń, w której człowiek odzyskuje siebie, słyszy własny głos, hartuje wolę i staje się nie do złamania. To nie pustka, lecz kuźnia, w której powstaje niezależny duch. Społeczeństwo może próbować cię zawstydzać, nazywać egoistą czy nieudacznikiem, ale każde takie słowo to w istocie wyznanie lęku, bo jeśli pokażesz, że można żyć bez smyczy, cała iluzja jej systemu zaczyna się kruszyć. Prawdziwa siła nie należy do tego, kto posiada najwięcej, lecz do tego, kto potrzebuje najmniej. I dlatego wolny, samotny mężczyzna będzie zawsze budził niepokój, bo nie można go kupić, zastraszyć ani zniewolić. A człowiek, którego nie da się kontrolować, staje się najbardziej niebezpiecznym elementem w świecie opartym na posłuszeństwie.